E, tu jest dwóch ratowników z nami, Michał, Michał to ten w wodzie i Marcin. Pływać chyba potrafił. <laughs> Nie, żartuję. Także oni będą dbali o wasze bezpieczeństwo, zaraz wam powiedzieć.
To tylko kilka osób, także wszyscy wiedzą.
Tyle się przyznaję.
Wszyscy, wszyscy muszą być obowiązkowo w kamizelkach, w kapokach, to, to widzę, że wszystko jest zachowane.
Musicie dobrać tak, żeby przepłynąć.
W kajaku siedzimy po dwie osoby, osoba, która trochę lepiej się czuje i już pływała, yy, ciężejsza płynie z tyłu, jest z sternikiem, wiadomo, że łatwiej jest sterować.
Cięższa jest i lepiej pływa to z tyłu.
Powiedzą od siebie kilka zdań. Mm, I jest jeszcze z nami Tomek, który jest trenerem ek- czego? Ekologii, coś takiego. Będzie miał z wami zajęcia.
Ogień, tak.
Także I jest z wa- jest, będzie mu pomagała Karolina. Eee, jak wiecie, spływ ten jest...
A my jesteśmy z KUL-u.
A, o, i oni są z Lublina, znaczy studiują w Lublinie na Katolickim Uni- Uniwersytecie Lubelskim.
Jakby co, tak. Studiujemy na KUL-u.
Eee, co więcej. I obrzydliwych rzeczy, nic takiego nikt was nie zmusza, nie zbierajcie lepiej. Ale takie śmieci, butelki, wiecie, sami zobaczycie, nie wyczujecie temat. Do takich rzeczy, że zbierać, tak stara się tego nie olewać, nie? Bo to też trzeba się z tego porozliczać i tak dalej, i tak dalej. Będziecie mieli wieczorami zajęcia, jedzenie będzie, nikt z głodu e, ten nie umrze. Także będzie dobrze. Mamy te trzy dni ze sobą, to dobrze było je fajnie, miło spędzić.
Y, Nogi są w kajaku, nie wychodzimy, nie wychylamy się, na, nie wstajemy.
Nie wstajemy na wodzie.
Wejście do kajaka zaraz pokażemy, jak będziemy na wodzie.
Jeszcze wieczorem, słuchajcie, jest taka rzecz, ja jak będę wam robił czy coś, to mam taką prośbę, żeby nie chodzić tam, wiecie, po busie, czy gdzieś tam w koło samą obsługę sobie robić, tylko ktoś coś zechce, nie ma problemu, wydajemy i ten, kto to zechce, to dostanie. Tylko aby sobie samoobsługi dla porządku, żeby tam nie bałagan się nie tworzył i tak dalej, żeby nerwów nie było niepotrzebnych.
Nie oddalamy się samowolnie z miejsca wozu.
No. Właśnie, jak ktoś coś chce, to właśnie, nie ten, tam...
Właśnie.
A, spływ, tak jak wiecie, jest zorganizowany przez Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży Diecezji Drohiczyńskiej. To dobrze było się zachowywać tak jak wypada <laughs> na takim spływie.
Nogi sobie włożyć.
No i omijamy, staramy się nie wpływać na jakieś kamienie, żeby nie, nie uszkodzić, nie zniszczyć kajaka.
Ja będę płynął pierwszy, Marcin będzie płynął ostatni, także nie, nie zostawać za bardzo za nim i mnie nie wyprzedzać, także.
Jed, tak, kolega, ja będę płynął na końcu, będę pilnował, żeby nikt nie został.
Bo w razie czego jakiegoś jazu czy coś, bo wczoraj płynęliśmy nie do...
Tak, tak, były takie niebezpieczne.
Przejechał.
No i tutaj też u- uważajcie, bo ślisko jest troszeczkę.
Kolega. Nie się tam.
A musicie cofnąć chłopaki, bo się nie przedostaniecie.
Oj, to myślenie jeszcze. Nie.
Dadzą radę.
Nie, po pierwszym dniu już zaczynają myśleć tak jak trzeba. Lewą stroną płyńcie przy samym brzegu, bo drzewo leży.
Trzymajcie się brzegu.